Witam wszystkich serdecznie w kolejnym nagraniu na poczet kanału Bez Pretekstu. E, dzisiaj kontynuuję mm, moją przygodę z Nokią Lumią dziewięćset dwadzieścia i chciałbym się podzielić z pierwszymi e, spostrzeżeniami. Pierwsze, co muszę powiedzieć, na co muszę zwrócić uwagę, to fakt, że telefon jest dość duży. Jest naprawdę dość duży na tle konkurencji. Dla przykładu e, tutaj iPhone cztery jest, jest naprawdę widoczna różnica. Ale naprawdę widać, że jest to naprawdę dobrze zrobiony sprzęt. Jest to kawał dobrego sprzętu. To bezapelacyjnie widać na pierwszy rzut oka. Yy, Bardzo dobrze wykonany, dobrze leży w dłoni, co jest bardzo ważne oczywiście przy tego typu urządzeniu. Yy, Kolejna sprawa. No fajnie jest ta, fajna, fajna jest ta możliwość wyboru koloru telefonu. Tego już dawno się nie widziało, prawda? Tego to już dawno wyszło z mody, no nie wiem, no po, po prostu już producenci zapomnieli o tym w momencie, kiedy zaczęli się prześcigać em, ilością megapikseli w aparacie czy rdzeni w procesorze. Zapomniano o tak banalnych rzeczach, jak na przykład danie użytkownikowi możliwości wyboru koloru obudowy. Także to jest fajna sprawa. Kolejna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to aparat. Oczywiście oni się szczycą, że tutaj oczywiście Nokia wprowadziła ten obiektyw z optyczną stabilizacją ob- obrazu, ale de facto zdjęcia nie są tak dobre, jak mo- mogłoby się wydawać. Wydają się czasami rozmazane, ale ogólnie jestem bardzo zadowolony z, z jakości. Na pewno <laughs> jakość zdjęć jest dużo lepsza niż w moim poprzednim iPhone'ie cztery. Co jeszcze mogę powiedzieć? Optyczna stabilizacja obrazu sprawdza się szczególnie w trakcie kręcenia filmów, prawda? Bo no, z ręki jak się kręci film, no to wiadomo, zawsze jest, są gdzieś te wstrząsy i tak dalej. Jednak ta optyczna stabilizacja obrazu no, robi swoje, widać, że to wszystko działa tak jak należy. Kolejna rzecz, no to liczne błędy systemowe. Muszę powiedzieć, to jest mój pies, muszę powiedzieć, że są czasami naprawdę, naprawdę bardzo irytujące. Losowe resety telefonu, nieodpala-, nieodpalające się aplikacje, czasami nawet tych bazowych, podstawowych, jak na przykład aplikacji aparatu. W normal-, normalnie, gdy naciskam przycisk e, aparatu, powinna się odpalić, odpalić się powinien aparat. A widzicie, co się dzieje?
Proszę. Dzieje się coś takiego. Tak samo e, się, dzieje się dokładnie tak samo w momencie, jak będę próbował wejść po prostu przez naciśnięcie ikonki. Zostaje wykopany z powrotem do systemu. Jedynym sposobem na przywrócenie e, sprawności aplikacji jest reset telefonu. Innej opcji nie znalazłem. Kolejną rzeczą jest bardzo ograniczony asortyment marketu. No to jest po prostu coś, co mnie dobija, bo brakuje w nich tak fundamentalnych aplikacji, jak na przykład aplikacji YouTube. O, przepraszam, aplikacja YouTube jest. Jest aplikacja YouTube prosto od Microsoftu, ale publikować coś takiego, no wstydziliby się. To jest po prostu swego rodzaju odnośnik do strony YouTube, mobilnej strony YouTube w Internet Explorerze. Wygląda to okrutnie, zwłaszcza na tak dokładnym wyświetlaczu. No jest to hańba i wstyd. Czegoś takiego Microsoft nie powinien sobie pozwolić wypuszczać na swój własny system, prawda? Oczywiście znalazłem chwilę później dość ciekawą aplikację, która się nazywa MetroTube. I muszę powiedzieć, że właśnie takie rzeczy się dzieją, jak na przykład e, informacje o braku połączenia i tak dalej, i tak dalej. Ale muszę powiedzieć, że, że to już w miarę fajnie, w miarę fajnie działa. Oczywiście nie ma polskiego języka. Ale ogólnie, tak jak wspomniałem, aplikacje publikowane przez Microsoft są bardzo nie, nie, niedopracowane. No, ten YouTube jest przede wszystkim no, numerem jeden, na który wpadłem i, i który mnie bardzo rozczarował. Drugą aplikacją jest eBay. eBay jest tak niedopracowany i tak kiepski przy tak dużym wyświetlaczu, żeby zamieścić tak mało, niewiele informacji, no to jest kolejny, kolejny minus. No naprawdę ciężko się pracuje, aczkolwiek jeszcze bym przeżył. Ale YouTube, no, no nie mogę tego przeżyć. Mówię po raz kolejny, ale po prostu nie mogę tego przeżyć. Do tego wiele aplikacji nie współpracuje z nowym systemem Windows Phone osiem. Nie chcą się zainstalować bądź odpalić. Przykład? Już chwilkę. Proszę. T V N dwadzieścia cztery informacje. Aplikacja, która ponoć została napisana pod Windows siedem i pół. Windows Phone siedem i pół. E, niestety, ale nie idzie jej zainstalować w ogóle na Windowsie osiem. Bynajmniej na Nokii dziewięćset dwadzieścia. Co następną rzeczą, o której warto wspomnieć, jest przeglądarka Internet Explorer, który ogólnie Ogólnie, no działa świetnie, ale bardzo często właśnie wczytuję strony w formie tej właśnie typowo mobilnej, a mając już tak duży wyświetlacz, naprawdę całkiem przyjemnie się, całkiem przyjemnie przygląda się strony w formie normalnej. No, pinch to zoom działa płynnie, pięknie, tak jak wszystko powinno działać. Ale nawet tak jak mówię, po zaznaczeniu opcji, że mają się strony odpalać w formie normalnej desktopowej, nadal mamy strony mobilne i nie da się tego zmienić. Sterowanie stroną, nawigowanie na stronie jest bardzo mało intuicyjne. Czasami skopiowanie jakiegoś tekstu, zaznaczenie jego graniczy z cudem. No to jest kolejna rzecz, którą należy dopracować. Właśnie przyszedł mój pies, który będzie powodował tak cieszące się popularnością hałasy w tle. No, sam wyświetlacz no, jest świetny. Co najważniejsze, co ja bardzo lubię, nie przekłamuje barw, jak to robią wyświetlacze AMOLED Samsunga. A przy tym ostrość jest świetna. Mamy tu, występuje tutaj w tym wyświetlaczu bardzo duża gęstość pikseli na cal, bodajże czterysta czterdzieści dwa, ale nie jestem pewien. I, i naprawdę nie ma szans na to, żeby dostrzec jakieś nierówności, niedociągnięcia, czy, czy kratkowanie, czy coś innego, prawda? Kolejną rzeczą jest bardzo dobra jakość dźwięku. To już odkryłem na dzień dobry, bardzo mi się to podoba. Raz, że głośność jest bardziej niż zadowalająca, bo w dzisiejszych czasach ciężko znaleźć telefon, który naprawdę dość głośno gra. Czy to odtwarza muzykę, czy, czy odtwarza filmik na YouTube, czy inny z sieci, prawda? Zazwyczaj to trzeba założyć sobie słuchawki. Nie będzie to sprawiało żadnego problemu, żeby po prostu puścić sobie na cały dźwięk, niekoniecznie w autobusie, ale, ale nawet w domu. I na pewno będzie to bardziej niż wystarczające. I ostatnią rzeczą, jaką zauważyłem, to bardzo ograniczony multitasking w urządzeniu. Wystarczy przytrzymać strzałkę wstecz przez kilka chwil i pojawią się okna aplikacji, które są aktualnie otwarte, prawda? Można przejść z jednego okna do drugiego bardzo szybko, nie sprawia to żadnych trudności, ale nie ma opcji, bynajmniej nie ma szybkiego dostępu do takiej opcji, żeby aplikację tą zamknąć. Nie ma. Nie ma takiej opcji. Nie ma, można przesuwać sobie, odtwarzać i tak dalej. Nie ma takiej opcji, więc czasami możemy dojść do takiej sytuacji, że będziemy mieli mnóstwo odpalonych aplikacji. Przykładem na to, jak, jak liczne są błędy w aplikacjach, no niech będzie Evernote. Evernote to jest moja podstawowa aplikacja. Chcę wznowić edycję notatki, którą przygotowywałem Na potrzeby tego nagrania. I proszę, co się dzieje? Nie mogę. Nie mogę edytować tej notatki. Będą się pojawiały te kropeczki, one będą się przewijać i na tym koniec. Nic więcej się nie dzieje. To by było na tyle. To był taki pierwszy szybki przegląd i moje pierwsze, nawet nie przegląd, to są pierwsze moje wrażenia z korzystania z tego telefonu. Na dzień dzisiejszy nie wiem, czy zdecydowałbym się przesiąść z mojego iPhone'a na, na Nokię. Nie ze względu na hardware, bo naprawdę bardzo dobrze urządzenie leży w dłoni, jestem bardzo zadowolony, przyciąga uwagę ten telefon, bo to jest jednak coś innego, prawda? Ale ze względu właśnie na bardzo niedopracowany system. Widać, że brakuje tego, tych ostatnich do wykończeń, tej, tej ostatniej polerki, że tak powiem, prawda? A to boli. Bo w momencie, kiedy ja otrzymuję ten produkt, oczekuję, że to będzie produkt skończony, który będzie pozbawiony wad i będzie w pełni sprawny i będzie spełniał moje oczekiwania. A się okazuje, że, że nawet te bardzo podstawowe aplikacje albo ich, jest ich brak, albo są naprawdę słabej jakości, bądź nie działają w ogóle. Dobrze, to na tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące Nokia dziewięćset, Nokia Lumii dziewięćset dwadzieścia, piszcie w komentarzach, odpisujcie i oczywiście proszę o paluszki do góry, jeżeli wam się wideo podobało, paluszki na dół, jeżeli wam się nie podobało. Naprawdę mi to pomaga i ukierunkowuje mnie, w którą stronę mam iść i jakie, na jakie rzeczy mam zwracać uwagę w kolejnych nagraniach. Do usłyszenia.